Teściowa mówi do swojej synowej: to są moje własne pieniądze, mogę je dać komu chcę, to nie ma z tobą nic wspólnego. Synowa odpowiada: dobrze, w takim razie ten, komu pani da swoje pieniądze, niech zajmie się panią na starość, więc dlaczego pani mieszka w naszym domu? W tym momencie przychodzi mąż i pyta, co się między wami dzieje. Żona mówi: kochanie, przyszedłeś w idealnym momencie, szybko wyrzuć stąd wszystkie rzeczy swojej matki. Matka mówi: synu, opanuj swoją żonę, ona próbuje wyrzucić mnie z domu. Syn mówi: dość już tego, przestańcie się kłócić, co tu się dzieje? Czy któraś z was może mi to wyjaśnić? I czy nie boicie się, że sąsiedzi z dołu usłyszą nasze krzyki i będą się z nas śmiać? Matka mówi: synu, nie wiem, co dziś się stało z twoją żoną. Próbowała mnie nawet uderzyć. Właśnie wróciłam z zewnątrz, a ona nawet ze mną nie rozmawia. Mówi, że nie traktuje wszystkich równo i ciągle nalega, żebym poszła mieszkać do domu twojego młodszego brata. Powiedziała, że czy mi się to podoba, czy nie, muszę stąd odejść, nie ma żadnego szacunku dla starszych, ani żadnego szacunku dla mnie, swojej teściowej. Syn mówi: dobrze, mamo, najpierw się uspokój, żono, powiedz mi, o co chodzi. Żona mówi: kochanie, dziś wróciłam wcześniej z pracy i kupiłam dwie kury. Pomyślałam, że jedną dam twojej siostrze, ale kiedy poszłam do jej domu, długo pukałam do drzwi, lecz nikt nie odpowiadał. Potem wyszedł sąsiad z naprzeciwka i powiedział: twój brat i bratowa już się stąd wyprowadzili. Zapytałam, co się stało? A on powiedział: czy ty nie wiesz? Twoja matka dała twojemu bratu i bratowej trzy miliony wonów i kupiła im nowy dom w mieście. Wyprowadzili się stąd ponad pięć miesięcy temu. Mąż mówi: trzy miliony wonów? Następnie zwraca się do swojej matki i pyta: mamo, czy to, co mówi moja żona, jest prawdą? I dlaczego nie powiedziałaś mi, że mój młodszy brat zmienił dom? Żona dodaje: kochanie, zobacz, jak stronnicza jest twoja matka, kiedy braliśmy ślub, ciągle narzekała na biedę, na to, jak trudna jest sytuacja, jak biedna jest rodzina, że nie ma pieniędzy. Wtedy moja matka była bardzo życzliwa. Nie żądała żadnego posagu i kupiła nam też ten dom w mieście. Po latach ciężkiej pracy mamy teraz samochód i dom, ale teraz, kiedy twój młodszy brat bierze ślub, twoja matka nagle stała się bardzo hojna i daje mu trzy miliony jenów na zakup nowego domu. Mąż mówi: kochanie, nie martw się, jeszcze nie wiemy, co tak naprawdę stało się z tymi trzema milionami juanów. Po czym pyta swoją matkę: mamo, powiedz mi, skąd były te pieniądze i dlaczego nie powiedziałaś nam o przeprowadzce mojego brata? Matka odpowiada: synu, nie możesz mnie za to winić. Twój brat się żenił, a rodzina panny młodej chciała domu w mieście. Znasz swojego brata. Od lat był bezrobotny i z powodu jednego błędu spędził nawet kilka lat w więzieniu. Skąd miał wziąć pieniądze na kupno domu? W końcu znalazł dobrą dziewczynę. Jak mogłam mu nie pomóc? Sprzedałam swój dom i ziemię. Zebrałam trzy miliony juanów i kupiłam mu dom w mieście. Inaczej to małżeństwo by się rozpadło. Syn mówi: mamo, czy naprawdę kupno domu dla mojego młodszego brata było aż tak konieczne? Czy pamiętasz ten rok, kiedy trafiłaś do szpitala z powodu choroby serca? Szpital powiedział wtedy, że twój stan jest krytyczny, a lekarz poinformował, że operacja będzie kosztować sto dwadzieścia tysięcy juanów. W tamtym czasie nie mieliśmy tyle pieniędzy. Mieliśmy tylko czterdzieści tysięcy juanów. Brakowało nam całych osiemdziesiąt tysięcy. Ostatecznie musieliśmy sprzedać nasz samochód i jakoś zebrać sto dwadzieścia tysięcy juanów, aby zapłacić za twoją operację, mamo. Dlaczego wtedy nie pomyślałaś o sprzedaży swojego domu i ziemi? Czy kupno domu dla mojego młodszego brata było ważniejsze niż twoje własne życie? Mamo, czy nie kochasz najbardziej swojego najmłodszego syna? W takim razie niech to on weźmie za ciebie odpowiedzialność na starość, opuść ten dom, bo jeśli nie ma sprawiedliwości między dziećmi, w relacjach nie zostaje miłość, zostają tylko dystans i oddalenie.